Nie dajemy mu prać pieniędzy, przecież tą brudną gotówkę teraz pierze, kurwa, skurwy.
A, no to to nie, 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 kurwa, to trzeba prawa pilnować.
No. Jak policja się tym nie zajmie, to my musimy.
Proszę pana, pan bierzesz brudne pieniądze.
Kurwy syny.
Proszę się kurwa zatrzymać, to jest zatrzymanie obywatelskie. Proszę pokazać kurwa list przewozowy na ładunek, który pan wieziesz. Cela <laughs> zajebał. Zajebał cele i dobrze, to się chwali. Pewnie też nie chciał stracić, ale my byśmy i tak byli dla niego delikatni. Znaczy no, zależy.
A ten tu kurwa co brudno pie pieniądze kurwa pierze.
Pa znowu, ty on po celce wbił.
Znowu.
Panie! Dawaj, goń go, goń go. <laughs> Jak spierdala.
<laughs> Nie spierdoli nam.
Co? Jakiś wolny ten niebieski. Jakiś kurwa primo.
No bo nam się dymi fura.
Oż kurwa, faktycznie. Ty to dawaj może ten ją naprawimy o tutaj. Panie, ja już pana raz opierdalałem.
Kurwa, Cadillaciem zapierdalacie.
Już raz pana opierdalałem.
Daj naprawkę.
Proszę kurwa pokazać list przewozowy na ten kurwa ładunek, bo ja się za chwilę wkurwię, to jest zatrzymanie obywatelskie.
Daj naprawkę.
To musi być zgłoszone do odpowiednich organów ścigania, kurwa mać. Proszę kurwa dokumenty przewozowe pokazać do chuja wafla. Bo to kurwa zgłoszę gdzie trzeba. Dobra, weźmy tą furę naprawmy, bo się <laughs> rozpierdoli za chwilę.